Siemanko, witajcie na kanale KrystekTeam. Ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku tak trochę luźniej sprawdzam ogólnie, jak się zachowa kamera w drugą stronę, kiedy nagrywa mnie. Zobaczymy, jak wygląda dźwięk, jak wygląda obraz. E, jest teraz zablokowanie horyzontalne, nie jest to e, super view, więc obraz jest troszeczkę mniejszy. O, widziałem tam, kurczę, zapierdzielają kłady. Taka perspektywa też mi się podoba. Zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz w tym momencie jadę do kolegi. Koniec wakacji, piękna pogoda. Myślę, że w taki sposób też mnie dobrze widać. Ale nie wiem, jak mnie słychać, więc muszę przejechać na drugą stronę. Kupiłem nowy uchwyt do GoPro już wcześniej, ale nie używałem go, tylko miałem GoPro zamocowane na klatce piersiowej. Teraz mamy odwrotnie. Co do tych filmów, no muszę troszeczkę nadrobić, bo nie nagrywałem przez dłuższy okres czasu. No bo na przykład teraz nagrywam film, wrócę do domu około osiemnastej, zanim go zmontuję będzie dwudziesta, zanim się wrzuci to będzie dwudziesta pierwsza. Fajnie słoneczko grzeje. Teraz może jakaś perspektywa jeszcze z drugiej strony kamery. Tak to wygląda. Obraz naprawdę bardzo ładnie się trzyma. Ja już jestem prawie u kolegi, więc do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie jutro. No i jutro już po prostu wcześniej wyjadę, wcześniej to wszystko zrobię, żeby było wszystko wcześniej na kanale. Trzymajcie się, powodzenia. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za to, że jesteście. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Piąteczka, dzięki za luźnego vloga.